Z minusów, no to na pewno flow, na pewno rymy.
To brzmi po prostu dziwnie, to brzmi tak nienaturalnie, nie?
Ile jeszcze razy powiesz, że zioma okłamie?
Jachu, jeśli zmusili cię do robienia remixów i muzyki, odezwij się, my płacimy więcej.
No elo, kocham YouTube'a, a kocham go dlatego, że można na nim zrobić dosłownie wszystko i dzielić się tym z wami. Przez ostatni rok wrzucałem m.in. filmiki, w których oceniałem piosenki polskich YouTuberów. A z racji, że ostatnio sam wrzuciłem piosenkę o Among Usie, postanowiłem, że super pomysłem na odcinek byłoby podesłanie jej do YouTuberów, którzy mogliby ocenić mój traczek. I udało się, moi drodzy, dzisiaj ja nie będę prowadzącym, dzisiaj ja będę osobą, która będzie oglądać film razem z wami, a przed wami oni.
Dzień dobry kochani, dzień dobry wszystkim, witam bardzo. No kto mi tu...
Elo.
To nie mój kanał, więc w sumie się chyba nie muszę witać.
Siema Dawid.
No elo, siema wszystkim, z tej strony Jachu. Z tej strony gościnnie Człowiek Warga.
Jachu mnie poprosił, żebym ocenił mu piosenkę. No generalnie zazwyczaj tego nie robię za darmo, no ale czego się nie robi dla kolegów.
Oluś jaki wyrozumiały, jeżeli nie wiecie, kim jest Oluś, Oluś to człowiek, który ocenia na co dzień piosenki raperów z podziemia, ale robi to na streamkach. W ogóle Olusiowi spadły ostatnio zasięgi, więc możecie do niego wbić, on zrobił ostatnio bardzo fajny materiał. Na pewno się nie obrazi, jeżeli do niego wpadniecie.
Dzisiaj będziemy, słuchajcie, robili to, co najlepiej jest zawsze robić, czyli jak się na czymś nie znacie, to się o tym wypowiedzieć. Dokładnie zamierzam dziś zrobić.
To ja
Among Us. Zobaczymy, co to za kawałek, o co w nim chodzi. Giereczkę znam.
Ja już ją słyszałem wcześniej. Od razu ci powiedziałem, że fire, ale ta piosenka wymaga tego, żeby powiedzieć to całemu światu, więc teraz mówię to każdemu.
Ale
Przesłuchajmy ją razem.
Bicik jest fajny, lubię takie te.
Aha, Jachu.
Ciągle na skróty do wenta se hap hap, trzeba coś ściemniać, to fejkuje światła. Witam na świecie, gdzie wszędzie są snake'i. Pytasz, co robię, ja robię kabelki. Od lewej do prawej tu biją na alarm. Jak znajdę ofiarę, Wszyscy na mapie tu pięknie się kręcą.
Cyk, Sebiński wyjaśniony.
Możesz zapytać ziomala z kamerką. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć, że naprawdę mega się stresuję. Będąc po drugiej stronie naprawdę nie jest być łatwo, ale ja mam ten plus, że ja mogę zawsze zatrzymać ten film i się obronić. A, no jeżeli chcielibyście więcej filmów tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, pojawi się ich więcej. Ponadto przypominam o subskrypcji, bo jest to bardzo ważne. Ostatnio suby nam spadły i trzeba zasubskrybować koniecznie. Możesz zapytać ziomala z kamerką.
To jest zajebisty efekt z tą kamerką.
To było fajne przejście, takie z tym, że jest... On tu lustro jeszcze w ogóle użył, patrzcie, zobaczcie na to.
O.
Zapytać ziomala z kamerką. Tak, to lustro.
To było fajne, nie? Bo tam był faktycznie ekran z gry, z Among Usa.
Ja myślę, że to jest przejście w tym, ale patrzcie, on tu, bo to jest lustro nasze w widemku i se założył i faktycznie albo obraz nałożyli, albo faktycznie Pozdro Szymon.
To ja to przekminiłem.
Jest to rap o Among Us i jest on bardzo, bardzo, bardzo mocno osadzony w tej grze, więc jeżeli nie grałeś w tę grę, to gówno będziesz <laughs> wiedział.
Fajny początek w ogóle, fajne są te pierwsze rymy, to hap hap i światła, nie, to mi się podoba, to jest spoko.
Ta maniera u Jacha jest taka dziwna, jakby tak na siłę starał się być luźny, a jak się człowiek na siłę stara być luźny, no to nie do końca. Ogólnie jest fajnie w beat, w miarę wyraźnie, ale właśnie W miarę też przez tę dziwną manierę, że to jest takie, jakby Jachu po prostu strasznie próbował być luźny, ale przez to nie jest luźny.
Ej, nie próbowałem być luźny tak naprawdę, w sensie to mogło zostać tak odebrane, ale wydaje mi się, że chyba nie robiłem tego na tak. No i nie miałem takiego zamiaru, może przez przypadek?
Mówię, że Jachu by luźno nie nawinął kawałka, tylko nie można próbować w kawałku, trzeba być, tak mi się wydaje.
A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ciekawostka, nie wiem, czy Dawid wam mówił, czy nie mówił i czy chce wam mówić, ale ten teledysk powstał nie wiem ile, 6 godzin? Piosenkę nie wiem ile robił, pewnie z 3.
Piosenkę nagrałem, jakoś wpadliśmy na ten pomysł chyba w czwartek na spotkaniu, w piątek wieczorem usiadłem do tego, napisałem tekst bez bitu w ogóle, potem znalazłem beat, refren jest freestylem, totalnie nie miałem pomysłu na refren i zafreestylowałem sobie, dlatego on jest taki ubogi. A jeżeli chodzi o klip, to nagrywaliśmy go w sobotę albo w niedzielę. I klip zaczęliśmy nagrywać o godzinie 14, skończyłem go około godziny 12 z montażem, w sensie w nocy, więc nagrywanie całe w ogóle scenariusz, wszystko, to było totalna zajawka, to było totalnie na pełnym freestylu. Cała produkcja tej nuty w ogóle to był totalny spontan.
Nie 24 godziny. No i kto do mnie dzwoni? Halo? Dzień dobry. No i trzeba burgerki odebrać.
Impostorzy są najlepsi, to jest chyba oczywiste. Jak wyrzucam śmieci, to nie chodzi mi o liście.
To liście było takie przyciągnięte, nie wiem, czy też macie takie wrażenie. Tak troszeczkę na siłę, nie? Ta część mi się mniej podoba.
Tak, tak było, dokładnie ja mam tak samo. W sensie, jak pisałem ten tekst, to miałem wrażenie, że te liście pasują i to jest spokojnie i w tej nucie są dwa albo trzy fragmenty, które mi totalnie nie pasują tekstowo, ale właśnie z racji, że było to nagrywane tak na prędce, w sensie chciałem od razu wrzucić, bo Among Us był popularny i chciałem po prostu viewsów na tym dużo zdobyć, nie zwróciłem na to uwagi w momencie nagrywania i w momencie potem, gdy wysłałem to do Mixmasteru, ale przy nagrywaniu klipu w niedzielę już miałem to, że słyszę te liście i mówię, łojoj, tam coś jest nie tak. I faktycznie tam coś jest nie tak w tym tekście.
Od tego ekranu z tymi... W ogóle to jest ekran z filmu, gdzie jest Among Us, tylko że gra 100 osób.
Skanuję se karty, w rękawie mam asa.
Tak, to jest to.
Wpisuję piny, a nie płacę w kasach. Na pierwszy ogień to leci tu ziomo. Co chwilę wcześniej zajmuje mi kolor.
A, bekę mam z ciebie, Dawid. Patrzcie, this effect requires GPU acceleration, ale mam bekę z ciebie, Dawid. Nice, nice. <laughs>
A to w ogóle w komentarzach widziałem, ludzie pisali, że ten This effect requires GPU acceleration, że to błąd. Mi się wydawało, że to na początku, że to Dawid celowo zostawił.
Tak! No, zostawiłem to celowo, bo było tak, że faktycznie wywalił ten GPU Acceleration, ale ja mówię, Wysłałem do Requerka właśnie to i mówię, co to jest, jak to wyłączyć? I on mówi, że nie wiem. Ja mówię, ej, w sumie zostawię, to będzie więcej komentarzy, że ludzie będą pisać, że tam jest błąd. I no i faktycznie tak było, nie? <laughs>
Już to tak jest nasrane tymi efektami, że wrzucenie jakby takiego błędu niby to może być celowy zabieg, że coś ciekawego dorzuci do teledysku, nie?
Mam zioma, co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie. Mam zioma, co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie.
Mam zioma, co kłamie, ale spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć, ej. Mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie. No nie będę udawał, że nie znam tego refrenu, Dawid mi to podsyłał.
Tutaj widzę też zamysł był taki, że Jachu chciał taki niski głos zrobić, trochę taki na wyjebce, nie?
No taki mumble rap troszeczkę.
Tak, trilpem.
Idziemy w tę stronę, widzę Jachu. Brakuje, żebyś pił syrop, kurwa, ze Sprite'em i wtedy już będzie lean totalny.
Jak to usłyszałem, to powiedziałem mu, że to jest, kurczę, taki dobry tekścik, że no to może być używane nawet jako mem w gierkach, że kogoś podejrzewasz i mówisz, no mam zioma, co kłamie i fajne, mega, mega dobry refren.
Generalnie Jachu mam wrażenie, że dobrze rozkminia sobie, fajnie czuje to wszystko, ale jeśli chodzi o sam warsztat muzyczny, taki, żeby jakoś tym głosem, nie wiem, zmieniać go, to jest już gorzej. Z tym samym ja mam też problem. W sumie to mi ze wszystkim idzie słabo, <laughs> ale z tym idzie najgorzej.
Hey yo man, this is fire, this is pure fire man, this is...
Zioma, co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie
Wow.
Almighty Rich.
odnaleźć.
Fire.
Mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie.
Ziom co kłamie, ziom co kłamie, ziom co kłamie.
Ile jeszcze razy, kurwa, powiesz, że zioma okłamie?
Requerek, kocham cię.
Można by się
O nie, Requerek tam coś śpiewał, ale to dobrze zmontowane jest.
zastanowić, tak? Dlaczego Jachu nagrał piosenkę? Na pewno dlatego, że się skończyły pieniądze. Przecież zawsze jak się nagrywa piosenki, dlatego, że się kończą pieniądze.
A bo się chce dużo viewsów zrobić po prostu, no prosto, no jakby to jest oczywiste.
Muzycy też na pewno nagrywają tylko wtedy, jak im się kończą pieniądze.
Totalnie, każdy, kto nagrywa piosenki, nagrywa to dla pieniędzy, przecież po co miałbym to nagrywać?
Ale to taka w ogóle dygresja totalnie na temat. Zawsze śmieszą mnie takie komentarze, nie?
Jezu, tak, a pod tym utworem jest tyle komentarzy sprzecznych. Jest raz, że jest komentarz pod komentarzem i tam masz na przykład: o, ale super nuta, powinieneś zostać muzykiem, czemu nie nagrywałeś muzy? Czemu wcześniej nie nagrywałeś muzy? A potem poniżej komentarz, ale gówno, nie nagrywaj muzy, nigdy nie powinieneś to zabierać. I ja mam takie, wow, mordy, czemu wy tak na serio to bierzecie? W sensie, zabawa, fun, jakby to jest piosenka o grze komputerowej, o Among Usie.
Że ktoś robi coś, bo kończy się hajs. Dobra.
Leję paliwo i pobieram dane, jak wbijam do meta, to testuję skaner. Jestem niewinny, ja jestem niewinny, mogłem się zabić, no przecież widziałeś.
O, teraz ciekawe.
No i tutaj znowu jest coś takiego, w sensie to leje paliwo, no bo to jest, to nie powinno brzmieć tak, leje paliwo i coś tam, coś tam, tylko to powinno być
Tak, ja miałem problem z tym, że ja bardzo mocno przez nos mówię. Jak robiłem leję paliwo i pobieram dane, to właśnie Trochę przez nos to jest i miałem z tym problem straszny.
Naturalne, no, bardziej otwarte, bo tu się dzieje coś takiego, że jakby to powinno bardziej wypływać ze środka. Ja nie potrafię tego do końca wytłumaczyć,
To prawda, to wynika z tego, że jakby nie jestem raperem, kurde, nie? W sensie rapuję sobie, jestem bardziej słuchaczem. Jestem słuchaczem, na pewno bardziej potrafię coś usłyszeć niż zrobić to samemu, ale uważam, że aż tak źle chyba ze mną nie jest. Nie wiem, możecie to sami ocenić.
ale to jest, przez to, że to jest takie wymuszone, jest taka lekka blokada i to brzmi po prostu dziwnie, to brzmi tak nienaturalnie, nie?
Mogę się zgodzić z tym. To może być prawda.
Wyjebane to region, zmieniamy wszystko.
To jestem ciekawy tej opinii o tym.
Ustalamy se check, check, check. Wyjmuję gnata i z bronią se latam. Klik, klik, back, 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 back.
Klik, klik, pek, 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 to te onomatopeje brzmiały, jakbyś robił je, no nie wiem, naprawdę do gry, a nie do bycia groźnym gangsterem.
No do gry. Nie, nie chciałem być gangsterem.
A tu jakie przyspieszenie zawalił, słyszeliście? Wiecie, co to znaczy? Wiecie, co to znaczy trappin'?
Nie pracować, a zarabiać.
Co on tu mówi?
Serwer wyjebane to region, zmieniamy wszystko, ustalamy.
Tam było serwer w... Ało, chyba tak? I dalej nie rozumiem tych trzech słów, więc troszeczkę dykcyjnie.
Serwer wyjebany, to region zmieniamy, wszystko ustalamy se. Check, check, check. Wyjmuję gnata i z bronią se latam, klik, klik, bang, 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 bang. To jest nawiązanie też do mojego starego przywitania, nie wiem, czy pamiętacie, jak się witałem kiedyś bang, bang, bang.
Nie, jeszcze to nie jest adykcja, co powinna być na takie przyspieszenie, Jachu.
Wiadomo, że wszyscy muszą teraz pokazywać
To prawda. Z tym przyspieszeniem miałem w ogóle straszny problem, nie mogłem go nawinąć. A tak bardzo mi zależało, żeby to przyspieszenie tam było, bo chciałem to urozmaicić i jak byłem w No Bo Co to jakiś czas temu, to tam jest taki ziomeczek Wróbel, pozdrawiam Wróbla, on sprzedał taki patencik, że wystarczy sobie jakby tak zrobić i jak się tak mówi, to potem się mówi wyraźniej i trzeba kilka razy próbować to nawinąć i wtedy to działa. To taki prosty patent, a działa.
przyspieszenia po to, żeby pokazać, jacy są zajebiście skillowi. Ja to rozumiem, Jachu. Taki, wiesz, Hot 16 Challenge type.
Tak, chodziło właśnie o to, żeby jakby urozmaicić traczek i żeby dać trochę więcej niż te wszystkie traczki YouTube'owe. W sensie miałem takie zadanie, nie? W sensie ja mam naprawdę bardzo wysoko postawioną poprzeczkę, jeżeli chodzi o muzę. Tutaj jest tyle osób, które <laughs> oczekują, że to będzie naprawdę na maksymalnym poziomie. No ja sobie sam to jakby zgotowałem taki los.
Nawet fajne, chociaż brzmi jak Oki trochę, nie? Ale Dawid dużo Okiego ostatnio słucha.
Tak! Tak! I nieświadomie to pewnie, w sensie może nawet nieświadomie, bo ja mam wrażenie, że ten traczek Among Us, ten, który nagrałem, to jest połączenie Trillpema i Okiego. W sensie pierwsza zwrotka to jest Trillpem, druga zwrotka to jest Oki. Refren to nie wiem, kto to jest, ale jak sobie posłuchać, to tak jest.
Ja zresztą też zajarani jesteśmy wszyscy w biurze praktycznie, więc to tak. Kropeczko, co się dzieje? Halo, myszko.
Biloku, hop, hop.
Się pokażesz trochę. Też chcesz ocenić Dawida?
O, jest kropeczka.
Tak, jak mu tam ładnie idzie.
Serwer wyjebany to region zmieniamy, tak?
Piszemy serduszka dla kropeczki w komentarzu.
Serwer To region zmieniamy.
Serwer jebany, to region zmieniamy, wszystko ustalamy, serwer check, check, check.
Mogłem się zabić, no przecież widziałeś.
Serwer wyjebany, region zmieniamy, check, check, check. Nie znam tekstu, dalej.
Kapelusz na głowę, garnitur założę. Jak kłamstwo jest grane, no to na 100%.
No to na 100%.
Jeden zły kroczek i lądujesz w grobie. Lepiej nie ufaj tu samemu sobie. Trochę to beka się wkręca hołota, jak mówię, że zabił tu na moich oczach. Zawodowany nie zostaje z niczym. Tutaj wygrywa, kto najgłośniej krzyczy!
No tak, tutaj wygrywa kto najgłośniej krzyczy. Rzeczywiście tak jest, że potem jest głosowanie, prawda, w tym wszystkim.
O, jest.
I ten krzyk też taki przyblokowany. Generalnie
Tak, z tym krzykiem miałem taki problem, że mieszkam w bloku i nie chciałem krzyczeć tak bardzo, bo bałem się, że ktoś usłyszy ten krzyk za ścianą i że przyjdzie do mnie, a to było nagrywane w nocy i powie: gościu, porąbało cię, chcę spać, co ty robisz?
to się przewija przez cały numer. To jest fajnie to jest zrobione. Widać, że Jachu wie, jak pisać tekst. Widać, że wie, jak w ten beat trafić. No nie do końca wie, że jak się nie ma idealnej dykcji, to się nie powinno tak przyspieszać.
Dziękuję.
Ale generalnie jest na plus.
True.
Musisz być bardziej otwarty. Może mniej świrować tak na siłę, żeby brzmieć jakoś ten, ale lepiej jakby zrobić taki krok w tył, jeżeli chodzi o wariackość stylówki, ale być właśnie naturalnym. Tak mi się zdaje, że wtedy ten numer po prostu oprócz takiego jakby viralowego efektu, jakim jest numer 4 na karcie na czasie na ten
Kocham was w ogóle za to, że zrobiliście taki wynik. Naprawdę doceniam to mega.
moment, jak to nagrywam, to by też był fajny do posłuchania sobie, nie?
Ja myślę, że to wynika trochę właśnie z tej poprzeczki, że tak poprzeczka jest tak wysoko postawiona i na siłę tak tryharduje ten utwór, nie? I jakby to było ten główny właśnie aspekt.
To też jest bardzo fajny patencik
Nie zostaje z niczym.
z tym megafonem. To jest koksik.
Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Mam zioma co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie.
Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie. Mam zioma co kłamie. Chyba Gimpera, kurwa! Że jesteś fajnym kolegą, kłamie.
Nie!
I ta pierwsza część jest okej, nawet z tymi powtórzeniami, ale drugi raz powtarzanie tego samego, powiedzmy, refrenu, że on jest dwa razy, już mi nie siedzi.
Ale mi smutno teraz.
Tu mogło być
To jest moje zboczenie z remixów, ja tak zawsze w remixach robiłem, jak robiłem, że pierwszy refren był pojedynczy, a następny był podwójny, to tak samo zrobiłem. W sumie nie wiem po co.
coś więcej. No zdecydowanie, zdecydowanie. To jest taka część, która tutaj kuleje moim zdaniem i brakowało tam po prostu czegoś, nie?
Zgodzę się.
Generalnie, jak miał tak podsumować, no to z minusów, no to na pewno flow, na pewno rymy, wersy, to minusy,
I piosenka <laughs> minusem jest, po co to nagrałem?
plusy, no to, że jest o Among Usie, nie? <laughs> Nie no, żartuję. Generalnie spoko, bardzo fajna jest ta nuta. Podoba mi się. Jest bardzo tematyczna, to też jest ciekawe i ważne, że coś takiego można zrobić, nie?
Dziękuję. Coś tam zadzwoniło.
Na jakimś konkretnym sobie temaciku polecić.
Ej, Dawid, powinien zrobić coś takiego, żeby Wziąć ze dwóch, trzech youtuberów, którzy grają w Among Usa i coś tam rapowali i zrobić remix, wiesz, że każdy swoją zwrotkę zrobi. Ja mógłbym swoją zwrotkę polecić, Freester gra w Among Usa z ekipą, to mogliby coś dograć, Mandziula gra, to mógłby coś pokrzyczeć.
Go! Panowie, jeżeli to oglądacie, zapraszam. W sensie, czemu nie? Możemy to zrobić. W sensie, nawet nie teraz, możemy, jeżeli nie macie czasu, możemy to zrobić później. Totalnie jestem za. Totalnie jestem za, żeby to zrobić. Zróbmy to.
Jakieś takie rzeczy. Kto tu? Dramcia napisała, Nexe. No można by pozapraszać ludzi po prostu, nie? I zrobić taki remix z graczami właśnie
Napiszcie w komentarzu, jeżeli jesteście chętni, ktoś z was, z tych youtuberów.
Among Usa. Tak kropeczko, to żebyś coś nawinęła.
No ale ten refrenik generalnie wzięła, co kłamie, wzięła, co kłamie, wzięła, co kłamie.
Kropeczka też.
Fajnie wchodzi, nie? I to też nie jest tak, że jakby Jachu tutaj jest bardzo taki spięty, ale czuć nienaturalność tej maniery, żeby nie było, że ja gnoję koleżkę, że o, w ogóle nie. Tylko no czuć tę nienaturalność w tej manierze
Ja szanuję Olka za to, że Olek zawsze jak kogoś ocenia, to on nie stara się mu pojechać tak chamsko, tylko właśnie robi to w bardzo wyrafinowany sposób. W sensie zawsze znajdzie coś negatywnego, ale nie jest to takie dowalanie komuś, że o, jesteś słaby, tylko bardzo fajnie to robi, nie?
i takie przyblokowanie, nie? Że to jest tak, jakbyś nie był tym, czym nawijasz, nie? W takim abstrakcyjnym sensie, tylko jakby próbował być, no i przez to, że ty próbujesz, a nie jesteś, to czuć tę nienaturalność w tym, nie? I to jest ciężkie do wypracowania i ciężko, jak ja często jak sprawdzam ludzi, to są generalnie tacy kapkę przyblokowani. To jest kwestia obycia z tym wszystkim i doświadczenia, a Jachu chciał ewidentnie tutaj dużo przyświrować.
No tak.
No ale spoko, refrenik się wkręca.
To prawda.
Daję okejkę.
Dziękuję.
Refren jest mega chwytliwy, bardzo mi się podoba, jest koksem totalnym.
<laughs>
W sensie bardzo siada ci na głowę, nie?
Jezu, Requerek jest... To jest dla mnie najukochańszy człowiek na świecie, naprawdę.
Wiele spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć.
Jestem go w stanie odnaleźć. Mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie.
Mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie, mam zioma co kłamie.
No i generalnie cała piosenka jest trapowo dobrze zrobiona, gicior fajnie siada. Za pierwszym przesłaniem mi siada, w sensie jak mi puścił Dawidek to za pierwszym razem mi to siadło, więc jest koks. I co jeszcze mogę ci za ocenkę dać? No mi to siedzi, nie? W sensie w Among Usa jakoś dużo nie gram, ale trochę tam kojarzę to wszystko, co tu mówisz, to znam te rzeczy z Among Usa.
Na pewno Jachu tutaj widać, że się postarał z produkcją, Yachuprodukcja w końcu, więc jest tutaj bardzo postarane pod kątem skillowym i tak dalej, żeby właśnie pokazać technikę, flow, przyspieszenie itp. itd. Itp. itd. Zapraszam. Natomiast trochę za bardzo, znaczy ja rozumiem te słowa, ale wydaje mi się, że ktoś jak sobie to puści nie na słuchawkach, to może ich nie rozumieć, bo jest tutaj za bardzo mumble rapowo. Nie jest to co prawda Trill PM, którego nie da się
Troll. Ojoj, ale właśnie powiedziałem, że trochę to jakby w trakcie nagrywania się skapłem, że jest trochę trilpem, nie?
w ogóle k***wa zrozumieć, ale wiecie, o co chodzi. You know the case.
Fajnie, bardzo fajnie. To też widzę, że jest chyba taki projekcik robiony raczej na szybko.
Tak.
Poprawcie mnie, jeśli tak nie jest, Jachu.
Popraw. To chyba nie jest to projekt życia, więc tym bardziej jest bardzo, bardzo fajny jak na to, co się udało tu skleić.
Nie poprawiam, bo jest dobrze.
Aha, jeszcze ważne, wpadajcie na mój kanał, to najważniejsze. I widzę, że tutaj materiał powstał przy współpracy z Widmo.
No tak, no.
Bardzo ładna tutaj, proszę bardzo, materiał powstał przy współpracy z Widmo, widmo.tv, to jest bardzo miłe, Dawido.
Tak, kochamy Widemko.
Jachu, jeśli zmusili cię do robienia remixów i muzyki, odezwij się, my płacimy więcej w montażu, <laughs> także zdecydowanie polecam taką opcję dla ciebie. Nie siedź w Widmo, oni na pewno cię do tego zmuszają, jestem pewien.
Chłopaki, połączmy siły. Zróbmy ekipa widmo. <laughs> Nie, no dobra.
Także zapraszamy do nas.
Zapraszamy do nas.
I dla mnie jest koks nutka, no co, dziwię się, że to jest tylko w tym momencie przynajmniej, tylko 6 na czasie i tylko 200 koła viewsa. Się z Dawidem założyłem, że to będzie miało milion w miesiąc i
Tak, Requer przy publiku mówi, że milion w miesiąc. Ja mówię, porąbało cię, nie ma opcji.
musi mieć, bo mi da nagrodę wtedy Dawid.
A, i założyliśmy się, my z Requerkiem, chyba mogę powiedzieć na nagraniu, wydaje mi się. Mamy takie głupie zakłady, że jak się o coś zakładamy, to zawsze zakładamy się o coś mega najgorszego, że nawet jak wygrasz, to masz takie, dobra, nie chcę tego, weź se to, nie?
Wiem, że jakby to było zrobione spontanicznie i takie akcje zazwyczaj fajnie wychodzą, że Dawid dawał znać, że to tam we wtorek czy w środę, że robimy i w niedzielę już teledysk nagrywał i to w poniedziałek wypuszczał, nie? Więc kozak. Nagrałem sobie zwrotkę na ten bicik w tematyce, też dlatego ten remix zaproponowałem.
Lecimy z tym, panowie, jak ktoś jest chętny, to lecimy.
Pozdro Dawido, rozwijaj się dalej. Elo.
Dziękuję.
Nie wiem, co ci jeszcze mogę ocenić, co jestem od oceniania piosenek jakiś? Mnie to buja, widziałeś, jak się bujałem? Jak Almighty Rich prawie na
Ej! A propos Almighty Richa, to jest taki zagraniczny Afroamerykanin, który ocenia piosenki. I ja napisałem do niego z nadzieją, że on jakby zgodzi się na to, że oceni to, a on mi napisał, że on tego nie robi za darmo. Ja mówię, what? Miałem takie, o nie, ale słabo. No i trochę się zawiodłem, szkoda, smutno mi było.
tracku. This is Pure Fire Man, Elo.
No to tyle ode mnie, Jachu. Trzymaj się i do następnego. Najlepszą piosenką nadal do tej pory, którą zrobiłeś, to jest i tak z dupy do ucha.
O nie, ale to jest tak stary utwór.
Pa!
Spoko, w sensie takie, żeby przesłuchać raz i tyle.
Co tu robi Mandzio?
I tyle, na playlistę raczej nie wrzucam, ale spoko.
<laughs> O nie, ten Mandzio na koniec. Dobra, panowie, serdecznie wam dziękuję. Jestem naprawdę wdzięczny, że zgodziliście się wziąć udział w tym odcinku. Każdemu z was jestem waszym dłużnikiem. Dziękuję bardzo. Ponadto, moi drodzy, jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Ponadto, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, subskrybujcie koniecznie, bo ostatnio zasięgi spadły, trzeba trochę podsubskrybować. I co, zobaczcie sobie poprzedni film. Ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.